Cześć, witam na kanale Infouprawa. Coraz częściej zadajecie mi pytania o to, czy coś będzie rosło obok czegoś dobrze. Na przykład, czy pomidory będą rosły dobrze obok ogórków, czy papryka będzie rosła dobrze obok pomidorów, czy papryka obok ogórków. To chyba najczęstsze pytania. Dzisiaj więc przypomnę Wam dobre i złe sąsiedztwo dla 64 warzyw. To znaczy, w mojej książce Infouprawa, jak uprawiać warzywa, mam tabelę z dobrym i złym sąsiedztwem warzyw. Moja książka jest o uprawie 64 warzyw, można ją kupić na stronie infouprawa.pl i na Allegro. No ale uważam, że wiedza powinna być darmowa, więc przypominam te sąsiedztwo również tutaj. I ja Wam nie powiem sąsiedztwo dla 64 warzyw, mimo tego, że napisałem jakby w książce o 64 warzywach. A dlaczego? Bo większość warzyw nie reaguje na siebie ani pozytywnie, ani negatywnie. Dla większości warzyw sąsiedztwo jest neutralne. Po prostu trzeba sobie w głowie rozplanować tak, aby warzywa siebie wzajemnie nie zagłuszały. Papryka może rosnąć obok pomidora. Nie ma z tym żadnego problemu. Blisko siebie, załóżmy co pół metra, możemy posadzić pomidory karłowe i paprykę. Wtedy pomidor swoją wielkością nie zagłuszy papryki. Jak mamy pomidora, który rośnie do 2 metrów, no to musimy sobie pomyśleć tak, żeby ten pomidor nie zasłaniał dostępu do światła papryce, bo papryka no tego bardzo potrzebuje. Wtedy więc dajemy sobie większy odstęp i na przykład rząd papryki, odstęp większy, załóżmy metr i potem pomidor. Też to zależy od tego, jak się układa słońce. Nie wiem, czy to teraz Wam dobrze wytłumaczę, ale jeśli słońce pada Wam zwykle tak, to najpierw dajecie sobie to, co mniejsze, czyli paprykę. Potem dajecie sobie to, co większe, czyli pomidory. Jakbyście to zrobili na odwrót, to przez większość czasu te słońce do papryki by nie docierało w tak dobrej ilości. I wtedy można sobie dać bliższą odległość, nawet jak ten pomidor rośnie wysoko. Natomiast jeśli chcemy dać tak, no to wtedy bym dał ten większy odstęp. Można uprawiać paprykę obok pomidorów, pomidory obok ogórków, bez problemu. Wystarczy zastosować odpowiedni odstęp. Przejdźmy już jednak do tej tabeli, abyście mogli się dowiedzieć o dobrym i złym sąsiedztwie warzyw. Bób, dobre sąsiedztwo, brokuł, jarmuż, kalarepa, kukurydza, ogórek, pasternak, ziemniak. Złe sąsiedztwo, pomidor. Brokuł, dobre sąsiedztwo, bób, koper ogrodowy, seler. Burak ćwikłowy, dobre sąsiedztwo, cebula, czosnek, groch, kalafior, kalarepa, kapusta pekińska, ogórek, rzodkiew, sałata. Złe sąsiedztwo, szpinak. Cebula, dobre sąsiedztwo, burak ćwikłowy, cukinia, marchew, ogórek, pasternak, pietruszka, pomidor, por, truskawka, sałata.
Złe sąsiedztwo, fasola. Chrzan, dobre sąsiedztwo, ziemniak. Cukinia, dobre sąsiedztwo. Cebula, kukurydza, słonecznik. Czosnek, dobre sąsiedztwo. Burak ćwikłowy, ogórek, pietruszka, pomidor, truskawka. Złe sąsiedztwo, fasola. Dynia, dobre sąsiedztwo. Fasola, kukurydza. Złe sąsiedztwo, ziemniak. Fasola, dobre sąsiedztwo. Dynia, kalarepa, kukurydza, ogórek, rzodkiew, rzodkiewka, szpinak, ziemniak. Złe sąsiedztwo. Cebula, czosnek, fenkuł, por, szczypiorek. Fenkuł, złe sąsiedztwo. Fasola, koper ogrodowy. Groch, dobre sąsiedztwo. Burak ćwikłowy, ogórek, rzodkiewka. Złe sąsiedztwo, szczypiorek. Jarmuż, dobre sąsiedztwo. Bób. Kabaczek, dobre sąsiedztwo. Kukurydza, złe sąsiedztwo, ziemniak. Kalafior, dobre sąsiedztwo. Burak ćwikłowy, koper ogrodowy, ogórek, seler. Złe sąsiedztwo, marchew. Kalarepa, dobre sąsiedztwo. Bób, burak ćwikłowy, fasola, koper ogrodowy, ogórek, sałata, seler. Złe sąsiedztwo, marchew. Kapusta, dobre sąsiedztwo. Koper ogrodowy, ogórek, sałata, seler. Złe sąsiedztwo, marchew. Kapusta pekińska, dobre sąsiedztwo. Burak ćwikłowy, ogórek, sałata, seler. Koper ogrodowy, dobre sąsiedztwo. Brokuł, kalafior, kalarepa, kapusta, ogórek. Złe sąsiedztwo, fenkuł. Kukurydza, dobre sąsiedztwo. Bób, cukinia, dynia, fasola, kabaczek, ogórek. Marchew, dobre sąsiedztwo. Cebula, por, rzepa, rzodkiew, rzodkiewka, sałata, skorzonera, szczypiorek. Złe sąsiedztwo. Kalafior, kapusta, kalarepa. Ogórek, dobre sąsiedztwo. Bazylia, bób, burak ćwikłowy, cebula, czosnek, fasola, groch, kalafior, kalarepa, kapusta, kapusta pekińska, koper ogrodowy, kukurydza, sałata, seler, słonecznik. Złe sąsiedztwo, ziemniak. Pasternak, dobre sąsiedztwo. Bób, cebula, rzodkiewka. Pietruszka, dobre sąsiedztwo. Cebula, czosnek, pomidor, rzodkiewka. Pomidor, dobre sąsiedztwo. Bazylia, cebula, czosnek, pietruszka, por, rzodkiew, sałata, seler. Złe sąsiedztwo, bób, ziemniak. Por, dobre sąsiedztwo. Cebula, marchew, pomidor, rzepa, rzodkiewka, sałata, seler. Złe sąsiedztwo, fasola. Rzepa, dobre sąsiedztwo. Marchew, por, rzodkiewka, seler, ziemniak. Rzodkiew, dobre sąsiedztwo. Burak ćwikłowy, fasola, marchew, pomidor, sałata, szpinak. Rzodkiewka, dobre sąsiedztwo. Fasola, groch, marchew, pasternak, pietruszka, por, rzepa, sałata, szpinak. Sałata, dobre sąsiedztwo. Burak, cebula, kalarepa, kapusta, kapusta pekińska, marchew, ogórek, pomidor, por, rzodkiew, rzodkiewka. Złe sąsiedztwo, seler.
Seler, dobre sąsiedztwo. Brokuł, kalafior, kalarepa, kapusta, kapusta pekińska, ogórek, pomidor, por, rzepa, szpinak. Złe sąsiedztwo, sałata. Skorzonera, dobre sąsiedztwo, marchew. Słonecznik jadalny, dobre sąsiedztwo, cukinia, ogórek. Złe sąsiedztwo, ziemniak. Szczypiorek, dobre sąsiedztwo, marchew. Złe sąsiedztwo, fasola, groch. Szpinak, dobre sąsiedztwo, fasola, rzodkiew, rzodkiewka, seler, ziemniak. Złe sąsiedztwo, burak. Ziemniak, dobre sąsiedztwo, bób, chrzan, fasola, rzepa, szpinak. Złe sąsiedztwo, dynia, kabaczek, ogórek, pomidor, słonecznik. Jak mogliście usłyszeć, nie wymieniłem złego sąsiedztwa pomidora i ogórka i nie tylko, ponieważ nie uważam, żeby to złe sąsiedztwo było. Podałem wam według mnie sprawdzone dobre i złe informacje, a resztę uważam za neutralną. Też warto sobie samemu właśnie sprawdzać te sąsiedztwo, co obok czego u was rośnie dobrze, bo no, może tak być, że tutaj czegoś nie wymieniłem, a coś na siebie działa jeszcze bardzo pozytywnie. Wiele osób się pyta, a co jak jest złe sąsiedztwo? Ile odstępu trzeba dać? I to jest już bardzo trudne pytanie, na które należy spojrzeć indywidualnie. Co wpływa na złe sąsiedztwo między danymi warzywami? Czy jest to atak tych samych szkodników, tej samej choroby, czy też inne czynniki? Jest to bardzo skomplikowane pytanie i ja w niektórych przypadkach robię tak, że mamy, załóżmy sobie, warzywo A i warzywo B. Są to warzywa w miarę małe, wpływają na siebie niekorzystnie. To daję sobie między nimi, załóżmy, trzy rzędy czegoś innego. Ale mówię, należy na to spojrzeć indywidualnie, bo w przypadku niektórych warzyw ten odstęp robię przynajmniej kilkumetrowy. Wiecie, no spójrzcie sobie na to tak, że mamy po prostu działki, ogrody rekreacyjne. My mamy się tym cieszyć, mamy się tym bawić. Nawet jeśli popełniliśmy jakiś błąd, coś za blisko siebie posadziliśmy, no to po prostu trudno. To jest po prostu zabawa, nasza radość. No i zdarza się, że takim zwykłym ogrodnikom, jakimi my jesteśmy, może się coś nie udać. Należy wtedy wyciągać wnioski. Uprawa warzyw, w ogóle całe ogrodnictwo to coś wspaniałego. No i nawet jeśli nam coś nie wyjdzie, no to nie przejmujcie się tym zbytnio. Ja jak co roku mam, załóżmy, te 40-50 różnych warzyw, no to mi 1, 2, 3 i tak dalej nie wyjdą kompletnie, że no na przykład mały korzeń coś tam zjadło i tak dalej. No i patrzę na to tak, że po prostu tak musiało być. Dziękuję Wam więc za uwagę. Zapraszam jeszcze raz do zakupu mojej książki. Zbliżamy się do już 12 tysięcy sprzedanych egzemplarzy, za co Wam bardzo dziękuję. Książka krok po kroku opisuje uprawę aż 64 warzyw. Polecam też mój kalendarz warzywnika. Zostało już niewiele sztuk. Nakład wyniósł 5000 sztuk i kalendarza już nie dodrukuję. Zachęcam do oceny tego filmiku i subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam.